Witam serdecznie, z tej strony Paweł Bondaruk, xTRI.pl. Jesteśmy właśnie po raz kolejny na terenie poznańskiej Malty. W tle możecie widzieć strefę finishera, czyli miejsce, w którym już dzisiaj swoje kilkumiesięczne marzenia spełnią zawodnicy startujący na dystansie 1/4 i 1/2 Ironmana. W nocy mieliśmy tutaj w Poznaniu kilka całkiem sporych burz. Nawet teraz można zauważyć, że wiatr jest dosyć porywisty. Kropi mały deszczyk. Dla zawodników jest to pogoda sprzyjająca mimo wszystko, bo dla nich 20 stopni i cień to są warunki idealne po prostu do osiągania szybkich czasów. Liczymy na to, że dzisiaj na dystansie 1/4 Ironmana uda się złamać 2 godziny, na dystansie 1/2 Ironmana uda się połamać barierę 4 godzin. Drogi już przeschły, także nic nie powinno stać na przeszkodzie osiągnięcia dobrych czasów. O godzinie 9:00 wystartuje dystans krótszy tego dnia, czyli 1/4 Ironmana. Liczymy, że tutaj wśród panów dobry wynik osiągnie Jakub Kaczmarek, który w Sierakowie fantastycznym biegiem zapewnił sobie zwycięstwo. Potrafi dobrze pojechać na rowerze, także ta trasa, która dzisiaj jest przed nim, powinna mu sprzyjać. O godzinie 9:30 wystartuje start numer 2 i tutaj będziemy widzieli w bojach Filipa Przymusińskiego wśród mężczyzn, ale także Tomka Gongole, który triumfował w Sierakowie kilka miesięcy temu. Wśród pań oczywiście jako faworytka wymieniana jest Agnieszka Jerzyk, która po raz pierwszy zmierzy się z innymi zawodniczkami na tak długim dystansie, ale liczy na dobry wynik po obozie treningowym, który odbyła ostatnio w Szklarskiej Porębie. O godzinie 10 startuje tutaj maraton spinningowy, także przez cały dzień mamy całkiem sporo atrakcji dla kibiców, których mam nadzieję będzie tutaj całkiem sporo mimo tej zacienionej pogody. Ceremonia rozdania nagród odbędzie się o godzinie 17:50. Będzie ona, po niej nastąpi koncert Mezo. Dopiero o godzinie 22:30 nastąpi oficjalne zamknięcie imprezy i pokaz sztucznych ogni, także aż do samego wieczora naprawdę będzie co tutaj podziwiać. Słuchajcie, zdjęcia z imprezy już w poniedziałek rano będziecie mogli znaleźć na naszym portalu www.xtri.pl. Będziecie mogli się tam wyszukać bez problemu po swoich numerach startowych. Relacja na żywo dzisiaj przez cały dzień na naszym profilu facebookowym www.facebook.pl xtri.pl, bez kropki w środku. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam serdecznie do zadawania ich na naszym profilu. Będziemy czynni cały dzień, chętnie odpowiemy na wszystkie pytania. Trzymam kciuki za wszystkich startujących. Mam nadzieję, że będziecie razem z nami śledzili przebieg tych zawodów albo tutaj nad Poznańską Maltą, albo poprzez internet na naszym profilu facebookowym. Pozdrawiam serdecznie. Pa!